No witam serdecznie, pora na kolejny odcinek z Dokkan Battle. piątego października na J P wychodzą nowe Dokkany dla starych już kart Frizy i Cella. Mowa oczywiście o nim i o nim. I od razu informuję graczy Globala, którzy są ciekawscy, jakie to są karty, ponieważ na Globalu ich stare wersje są już od dawna. To jeśli chodzi o Cella, mowa jest o nim, a jeśli mowa o Frizie, to chodzi o niego. Tak więc globalki, jeśli macie te karty u siebie, to je trzymajcie, ponieważ tak w przeciągu pół roku, może mniej, powinien dostać także na globalu Dokkana, a naprawdę ten Dokkan jest solidny. E, zobaczmy sobie na szybko statystyki. Najpierw Frieza. Na lider skillu dla typów T E Q jest liderem Ki plus trzy i H P, atak i defensywa plus dziewięćdziesiąt procent, taki standardzik. Na super ataku stale zwiększa sobie atak i defensywę, także kozak, kolejny stacker. Pasywka to atak plus sto dwadzieścia procent oraz defensywa plus sto procent, kiedy wykonujemy super atak. Oprócz tego zmienia int orby na rainbow orby, a jeśli nasze wszystkie karty w teamie są w kategorii Otherworld Warriors, to jeszcze redukujemy sobie obrażenia o czterdzieści procent. Niestety w tym teamie nie będzie tej części pasywki aktywnej, ponieważ gramy sobie teamem Transformation Boost. Dlaczego tak robię? Zaraz się o tym dowiecie, ale jeszcze sobie sprawdźmy Cella. Cell to jest taka lustrzane odbicie, o, lustrzane odbicie Frizy z kilkoma wyjątkami. Jeśli chodzi o lider skill, to jest liderem dla typów A G L, Ki plus trzy H P, atak, defensywa dziewięćdziesiąt procent. Na super ataku tak samo zwiększa sobie stale atak i defensywę, ale jeśli chodzi o pasywkę, to już jest tak. Atak plus dwadzieścia procent oraz defensywa plus piętnaście procent za każdego zgarniętego orba oraz jeśli zgarniemy przynajmniej dwa Rainbow Orby, to wszyscy sojusznicy dostają jeszcze Ki plus dwa. Oraz tak samo jeśli mamy wszystkich w kategorii Otherworld Warriors, to nasze ataki są efektywne na wszystkie typy. I teraz tak, te części pasywki nie będą aktywne, ponieważ gramy sobie teamem Transformation Boost, dlatego, że to jest jedyny chyba możliwy team, gdzie będą linki dobre. E, ten Frieza zajebiście się linkuje z tym Friezą, a ten Cell zajebiście się linkuje z tym Cellem. Niestety ani Cell S T R, ani Frieza, e, Int nie są w kategorii Otherworld Warriors, więc nie mogłem niestety takiego teamu zagrać. A uwierzcie mi, że w swoim własnym teamie mam dosyć problem z linkami, dlatego wolałem sobie zagrać to w taki sposób. Może kiedyś będą lepsze karty, zobaczymy, zobaczymy, ale póki co musimy sobie radzić w taki sposób, także gramy sobie na L G E i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Plan jest prosty, Frizy trzymamy razem, Celle trzymamy razem, kulery to floaterzy i tak samo Kid Buu, który będzie tylko supportem. I zobaczymy, jak to wyjdzie. No i już widzę, że nam się rotacja troszeczkę, przepraszam, skiełbasiła. Um, dobra, to będziemy musieli wywalić sobie Frizę. Będziemy musieli sobie wywalić Frizę. A, to może zrobię to tak. Ok, i te orby ja sobie zgarnę.
Okej, i powinno być spoko. Friezę wywalimy, to on dołączy do Frizy Tech w następnej rundzie, a w trzeciej Cell S T R wróci, do, wróci, właściwie przyjdzie piera-, po raz pierwszy do naszego Cella A G L i będzie rotacja ustawiona, gotowa i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Nie wiem, czy L G E przejdę, ale powinienem, ponieważ, no umówmy się, mamy czterech chyba aż stackerów, jeśli chodzi o defensywę. Ponie-, a nie, trzech mamy. E, Cell A G L, Frieza Tech i S-, e, Cell S T R jeszcze sobie stakuje atak i defensywę. A Frieza Ince stakuje tylko atak, ale spoko, ponieważ on ma zajebistą redukcję, kiedy walczymy właśnie przeciwko Goku, więc to będzie spoko sprawa. Dobra. E, kulery na razie sobie zostawię tutaj. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak i zrobimy tak. E, na razie jeszcze nie chcę komentować, e, ataku, ile tam biją, ponieważ nie mamy pełnej rotacji, także na razie jeszcze się na tym nie będę skupiał. E, dopiero w następnej będziemy to robić. I ogólnie napiszę w komentarzu, ile wy macie tych, e, kopii do nowego, do, do nowego, do właśnie do starego Cella i Frizy, ponieważ umówmy się, te karty są stare i cieszę się, że wreszcie dostały Dokkana. Jeśli chodzi o moje główne konto, to jest dosyć ciekawe, ponieważ Frieza będzie na Rainbow, ale Cell tylko na jednym duplikacie. To jest takie troszeczkę przykre, ponieważ wydaje mi się, a, że Cell może być lepszy. Cell jest trochę R N G właściwie można powiedzieć. Czekaj, tylko tutaj się skupię, żeby sobie zrobić, e, jedenaście key. Hmm, może być ciężko, chyba że... Chyba że zrobię tak. Dobra, będzie jedenaście key, super. E, zamieniać się? Nie, jeszcze się nie zamienię, zamienię się w następnej. E, dobra, i zobaczmy teraz. Mało żeśmy zebrali orbów, to nie będzie jakiegoś dużego damage'a, dokładnie tylko milion. Także to jest nic, ale spoko, spoko, im więcej orbów, tym większy damage, plus stakujemy się. To są podobne karty, może nie tak, ten Cell jest bardzo podobną kartą do Goku fizycznego Blue i Vegety Tech Blue, ponieważ obaj są nukerami i obaj stakują atak i defensywę. Fri-, Frieza jest troszeczkę inny, a do kogo by można było go porównać? W sumie nie wiem, nie chcę mi się teraz myśleć, ale, ale Cell jest taki bardzo podobny, właściwie prawie że taki sam jak Goku i Vegeta. Dobra, i teraz mamy naszą rotację fajną, a to zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak i zrobimy sobie tak, tylko jeszcze, a właśnie, skąd ten Frieza, bo nie, niektórzy mogą nie wiedzieć, skąd ten Frieza jest. O, swoją drogą sześć linków aktywnych mają. E, ten Frieza, nie wiem, czy mogę go tak na szybko pokazać, jego dokany i tak dalej, tak, będę mógł. Ten Frieza, e, jest farmiony z, z Dokkan eventów Frizy fizycznego, chyba tak, Full Power Frizy, tak, tak, tak. On dropi tam na którymś z Z-Hardzie jako właśnie ta S R-ka, potem ma Dokkana do U R-ki i na J P aktualnie tylko ma Dokkana do niego oraz e, Eze. Na, na Globalu powinien niedługo wyjść, tak mi się wydaje. W przeciągu kilku miesięcy powinien być, także tego jego też sobie farcie, bo on jest zajebisty. E, dobra, e, zrobimy sobie tak, okej. Hmm, ciekawe, czy Goku padnie? Zobaczymy, dwa miliony ten Frieza. On jest super i on sobie stale zwiększa atak, też musicie o tym pamiętać. I ma redukcję, kiedy bijemy się z Goku. Zobaczcie, no to jest, to jest naprawdę wspaniała... O, dwa i siedem. Bardzo, bardzo ładnie. I to takiego, bez takiego znaczącego, znaczącego supporta jeszcze. Naprawdę super te karty są i cieszę się, że będę je miał właśnie u siebie. Tylko szkoda tego Cella, ale przynajmniej jeden duplikat, najważniejszy jest. No ale to Frieza będzie Rainbow, także będziemy się bawić. Dobra, e, to jest super rotacja. E, czy ja mogę mu zrobić jakoś tutaj jedenaście ki? Nie mogę, dobra. Um, polecimy może tak. O, będzie, a nie, nie będzie jedenaście ki, dobra, szkoda. Pyk. Um, I pyk. Zapomniałem, żeby temu Cellowi S T R dać troszeczkę więcej niż jednego orba, ponieważ on chyba za cztery orby, nie wiem dokładnie ile, nie mam pamięci do liczb, dwa i jeden, nice. E, za ileś tam orbów zyskuje dodatkowy chyba atak i defensywę, także trzeba o tym też pamiętać, żeby nie żałować orbów temu Cellowi S T R. E, dobra, teraz się już mogę w sumie zamieniać tym kulerem, bo umówmy się, będzie troszeczkę ciężko, jak się nie będziemy zamieniać.
こういう思うがよい。
Także przemienimy wszystkich kulerów i powinno być git, a w tym czasie ja sobie zapalę papieroska.
俺の 究極の 変 身を見 ら れるのはお前が最初で最後だ。
Dawno tego nie robiłem na filmie, także zrobię to teraz. Wasze zdrowie, ale aczkolwiek nie palcie, bo papieros to gówno.
さあ、始めようか。
Dobra. No i okej, cooler się zamienił. E, nie powinno być teraz jakichś znaczących problemów, ale jeśli będą, to mamy itemki. Dobra, tutaj by było super w sumie go nie zabić, ponieważ zobaczcie, ile mamy S T R orbów. I te orby wszystkie bym dał Cellowi, e, Cellowi A G L. I to byłoby super. No ale zobaczymy. Może w sumie, może go nie zabijemy. dwa i dwa, bardzo ładnie. Subcio. E, jeśli chodzi o Hidden Potential dla tych nowych kart, um, słuchaj, to są nukerzy, którzy stakują sobie atak i defensywę na super ataku, więc odpowiedź jest prosta. Musicie dać piętnaście, piętnaście additionala, jedenaście kryta. Możecie dać full additional, ale według mnie to jest kompletnie bez sensu, ponieważ jeśli daje, dacie takim kartom full additional, to okej, spoko, będą się pewnie częściej stakować, mają większą szansę na dodatkowy super atak, ale co z tego, jeśli bez kryta tak właściwie żadnego damage'a nie, zada-, nie, nie zadacie. Także musicie mieć to też na uwadze, że kryt w nukerach też jest ważny, dlatego radzę osobiście, a szkoda, nie będzie jedenaście ki, ale dobra, e, dlatego osobiście radzę wam dać porówno additional i kryt. Jak najrówniej, jak tylko możliwe.
Um, super atak dostaniemy. Kurde, mamy, nie, mamy, nie mamy przewagi typu, więc może trochę zaboleć. E, nie tak źle. Nie tak źle. Dobra. dwa i trzy, spoko. Cóż, no jedynym właśnie minusem takich kart jak Cell to jest to, co mówiłem wcześniej, że oni są bardzo, bardzo R N G, ponieważ to ich siła, defensywa i wszystko zależy od tego, ile orbów weźmiemy, podczas gdy Frieza to jest pewniak, bo ma stałe liczby, e, w stałych warunkach, czyli zawsze będzie miał te sto dwadzieścia procent do ataku i sto procent do defa, kiedy robimy super atak, zawsze. Także to jest spoko i on się będzie stakował, więc na logikę z każdą rundą będzie silniejszy. Nie, nieważne co się stanie, zawsze będzie silniejszy. A Cell w jednej rundzie może być dobry, a w następnej może być już gorszy. To jest R N G, ale no niestety tak ta gra działa. A dobra, okej, to robimy tak. Robimy tak i weźmy sobie te orby, wychilujemy się dosyć nieźle. Dobra, a, i to powinno być koniec, jeśli chodzi o tę rotację, tę rundę. dwa i trzy, nice. A on dwa i dziewięć. Bardzo, bardzo ładnie. Plusem karty Cella jest to, że ma link Big Bad Bosses. Minusem Frizy jest to, <laughs> że nie ma linku Big Bad, Big Bad Bosses. Więc no niestety, a Big Bad Bosses naprawdę dużo daje, zwłaszcza na dziesiątym linku. A tu jest ciekawie. Tu jest ciekawie. O, będzie jedenaście ki, to się troszeczkę podleczymy. Okej, jak z defensywą stoimy? sto trzydzieści dwa, sto siedem, malutko, ale troszeczkę nam to teraz podbije. Um, czy zginiemy? Nie wydaje mi się, ponieważ Cell nas podleczy mimo wszystko. A Cell A G L powinien to przytankować, tak mi się wydaje, także nie powinno być tragedii. Nie, nawet jak super atak przyjmiemy, to nie będzie tragedii. Dobra, jesteśmy bezpieczni raczej. Nie ma się o co bać. Następny będzie Dokkan Mode i zrobimy go chyba... No właśnie, to jest to, co mówiłem. Poprzednie ile było? dwa miliony, a teraz milion czterysta tylko. Niestety, no R N G jest ten Cell, jest ten Cell R N G bardzo. Dlatego dla niego byłby, byłyby jakieś dobre orb changery, ale to jest też minus kolejny, że dla niego za bardzo nie ma dobrego orb changera w takich teamach. Niestety, to jest troszeczkę minus, ale no, no cóż. Więc w sumie Frieza jednak jest lepszy. Frieza jest lepszy, może nie tak powiem. Cell ma potencjał większy od Frizy, ale Frieza jest bardziej pewniakiem. Frieza jest taką bezpieczniejszą opcją, pewną, podczas gdy Cell to jest R N G, losowość, ale nagrodzone, nagrodzona jest ta losowość, losowość właśnie mm, większym potencjałem, siłą i tak dalej, i tak dalej. No ale to jest wszystko losowe niestety. Także napiszcie sami, kogo bardziej wolicie. Karty jak Frieza, czyli takie pewniaki stałe, czy może takie właśnie losowe niespodzianki jak Cell, które raz mogą być dobre, raz mogą być słabe. A, dobra, zróbmy tego właśnie sobie a, Dokkana Friezą Tech i pyk, i pyk, i powinien być Dokkan Mode Gituwa i Goku pada, nie ma innej opcji. Okej, dobra.
本気を見せてやる。
<clears throat> O Jezu, ale zrąbałem. Um, Frieza Tech musi się stakować chyba najbardziej ze wszystkich tutaj, ponieważ a, w ostatniej fazie, wiadomo, Goku jest intem, więc może być przypał, jeśli się nie wystakujemy odpowiednio wysoko. Wtedy będzie dostawał bardzo ładne buły. I gdyby właśnie była kategoria Otherworld Warriors u każdego, to byśmy się nie musieli o to martwić, mamy redukcję czterdzieści procent, a tutaj no nie mamy, niestety. Kategoria Otherworld Warriors jest słaba, po prostu, po prostu jest słaba, umówmy się. Um, dobra, okej, to tak. Okej, zrobimy tak. A, Buu może dostać sporo obrażeń, wiecie. To użyję Ashera. Użyjemy Ashera, użyjemy itemka. Dzięki Tridentowi mamy sześć, sześć tych itemków, razem dwanaście tak właściwie, także, <laughs> także nie ma co się martwić. No i teraz było już lepiej, było dwa miliony. E, no i Cell S T R trzy i pół. Bardzo, bardzo solidna karta do tej pory. Także super, super. Jak ja go nie mam, cały czas jest ciekawostka, że nie mam Cella S T R na J P, niestety. Od trzeciej rocznicy go nie mam. To jest trochę smutne. A, dobra, weźmy sobie redukcję, przyjmijmy tutaj. A, te orby A G L ja muszę zostawić do tego Cella A G L. Pyk. O, super, super, super. Kozak, kozak. To Cell bardzo ładnie walnie w następnej rundzie. To będzie piękne. O, uniki, śmiesznie. Zawsze mnie śmieszą uniki na L G, ponieważ to właśnie uniki od Goku są takim wkur-, wkurzającym, y, tym czynnikiem. Dobra, to nam... O! No on jest świetny, on jest świetny. <laughs> Dwa i pół. Okej. Szkoda, że additionali nie ma niestety. To jest troszeczkę minus. Unik niestety. Dobra, teraz tego już nie uniknie nasz kolega Goku. Um, no i ciekawe, ile Cell walnie. Szkoda, że Kid Buu nie będzie w następnej. Tylko będzie Cooler przemieniony. Bo tak to z supportem to byłby ładny damage. Bardzo, bardzo ładny. Dobra. To zobaczmy. I zobaczmy. A, mogłem sobie inaczej zrobić. Dobra, nic. trzysta osiem. Wow, czterysta k defensywy. Dobra. To zrobimy tak. O, ten Cooler nie jest przemieniony w ogóle. Co ja, co ja robię ze swoim życiem?
光栄に思うがよい。
<laughs> Nie zauważyłem, że go nie przemieniłem.
俺 の究極の変身を 見られるのはお前が最初で最後だ。
Dobra, tego przemieniamy. Dobra, no tak czy siak Goku powinien paść, jak nie będzie unikał, to może nawet przy dobrych wiatrach do Cella S T R nie dojdzie, bo na pewno Cell teraz A G L wywali ponad trzy miliony, tak mi się wydaje, więc może być grubo.
さあ、始め よ うか。
I bez supporta, u, już żeśmy stracili ponad czterdzieści k defensywy. Ale dobra, to nadal jest wysoko. Dobra, zobaczmy, co się stanie. Ile wywali nasz Cell A G L? trzy miliony będzie na spokojnie? dwa i siedem. Z supportem coolerem by było. Dobra, trafił. Crit, idealnie, nie ma additionala. Dobra, to teraz niech Cell S T R trafi i pozamiatany i nie ma czego się obawiać. Gituwa trafił i zabił crit. Super, dobra, git. To teraz znowu będzie problem e, z Friezą Tech. E, dobra. O busie nie martwię, o busie mimo wszystko nie martwię. Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak i zróbmy tak. Powinniśmy być w miarę bezpieczni, jeśli super atak nie poleci na Friezę Tech. Super, gituwa. Frieza Int nic nie zbierze. Maksymalnie trzydzieści k, czterdzieści, coś takiego. <laughs> No mówiłem. Dobra. Okej, to już nie musimy niczego obawiać. Kid Buu nie dostanie po mordzie, bo ma, mamy przewagę typu, także jest git. Additional, okej, krycik. I Frieza, proszę bardzo, trzy i sześć już ma z supportem, no. No Frieza robi ładniejsze liczby. Frieza robi znacznie lepsze liczby i wiadomo, że z normalni nic nie dostaniemy. Dobra, okej, troszeczkę mi gra laguje. Nie wiem czemu, nagle mi zlagowało. Nie wiem, czy wy też to widzicie, ale pewnie tak. E, dobra, okej. Po trzydzieści k dostajemy z łapy od niego. E, I teraz, teraz, teraz. E, defense. E, okej. E, to może zrobię to tak. Okej, zrobię to też tak. Dobra, i jak teraz? dwieście pięćdziesiąt, dwieście dwa, okej. Hmm. Jak cooler dostanie, to leży. To, to, to nawet jest nieuniknione. A kolejnego Ashura sobie spalę, czemu by nie? A, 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 będzie super atak? Nie ma super ataku. O, szkoda. No dobra, no nic. Nic, nic się nie dzieje. Chociaż szkoda, no bo milion i siedem. Mm. Wiecie co? Myślałem, że na papierze to wygląda znacznie lepiej, a w praktyce jednak jest troszeczkę lipa, trzeba powiedzieć. A, no bardzo R N G jest ten Cell, trzeba przyznać. Dobra, dodatkowy super atak, nie uniknie go, także jest git. Nie no, to się skłaniam jednak ku opinii, że Frieza jest lepszy, jest pewniakiem, a Cell no po prostu potrzebuje farta do tych orbów i tak dalej, także... Mm, także no, dobra, a tu jest znowu ciekawie, ale dobra, zrobimy to tak, zrobimy to tak. E, I wiecie co, ryzykuję, jak padniemy, to padniemy, ale może będzie git.
Dobra. Frieza dwa i dwa, ok. Traf, trafił, ok. Dawaj, super atak na Friezę Int, proszę cię. No niestety. A to już jest nieciekawie, ała. Dobra, normalnie nic nie przyjmiemy. Jeśli dostaniemy na Coolera super atak, to koniec. Tak mi się wydaje. Nawet zwyczajny normal atak powinien zaboleć, tak za pięćdziesiąt ka. Dawaj, trzy super ataki, Cooler i <laughs> idziemy do domu. Okej, lipa. O, myślałem, że to już Goku atakuje. Ale mi gra laguje, no. Okej. O, dobra, żyjemy. Git. Um, dobra, tutaj się nie ma czego obawiać, wyhealujemy się za te orby. Przynajmniej, wow, przynajmniej heal jest potężny, dobra. Cyk, dobra, ja się już niczego nie boję, chyba to kończymy. Tak mi się wydaje, że chyba to kończymy. Dobra, pokaż, na co się stać, Cell. Masz trochę orbów, masz Bu supporta przy sobie i zrobisz ile? dwa i sześć. No Frieza już dawno robił po trzy miliony. A, dobra. Okej, zobaczmy przynajmniej, ile przytankujesz. Na pewno powinieneś przytankować dosyć ładnie, także nie ma się czego obawiać. Zginąć nie zginiemy. Hmm, sto ka? sześćdziesiąt, okej, sześćdziesiąt ka, spoko. Eee, traf i koniec, trzy i pół, bardzo ładnie, tylko traf, trafił, okej, elegancko, kończymy i tak się prezentują te karty, napiszcie, który według was jest lepszy, czy Frieza, czy, czy Cell. Mówię wam, na początku filmiku myślałem, że Cell będzie lepszy, ale okazuje się, że jednak Frieza, przynajmniej w tej kategorii, w tym teamie, w tym filmiku wypadł o wiele, o wiele lepiej, także napiszę swoją opinię, a tymczasem ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie i na razie.